Moi drodzy siostry i bracia, jakiś czas temu znalazłem tekst przysięgi, jaką składają kandydaci, którzy wstępują w szeregi ratowników grupy TOPR. W ogóle cały system wejścia w tą grupę jest bardzo skomplikowany. To jest też sprawa honorowa. Ci, którzy pracują w TOPR-ze, którzy są ratownikami górskimi w Tatrach, to robią to zupełnie za darmo. To jest taka ofiara ich życia. Też, żeby wejść do tej grupy jako ratownik, trzeba mieć zaproszenie już od funkcjonujących ratowników. Przez kilka lat toprowcy przyglądają się takiemu nowicjuszowi, kandydatowi. Też taki kandydat musi być dobrze wykształcony pod względem medycznym, ratowniczym. Musi posiadać wiele umiejętności, przede wszystkim takich, takiej sprawności fizycznej. No i po, po jakimś czasie, jak podejmują decyzję toprowcy, że ten człowiek, ten nowicjusz może wejść już w strukturę grupy ratowniczej, to taki kandydat składa przysięgę. I to jest, moi drodzy, przysięga napisana w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku i niezmiennie funkcjonuje w tym towarzystwie. Moi drodzy, posłuchajcie, to jest fragment, taki szerszy fragment tej przysięgi. Ja niżej podpisany, w obecności naczelnika Straży Ratunkowej oraz świadka, dobrowolnie przyrzekam pod słowem honoru, że póki zdrów jestem, na każde wezwanie naczelnika lub jego zastępcy, bez względu na porę roku, dnia i stan pogody, stawię się w oznaczonym miejscu i godzinie, odpowiednio na wyprawę zaopatrzony i udam się w góry według marszrutu i wskazań naczelnika lub jego zastępcy w celu poszukiwań zaginionego i niesienia mu pomocy. Postanowienia statutu, pogotowania i regulaminu dla członków czynnych będę wykonywał ściśle, jak również rozkazy naczelnika, jego zastępcy i kierowników oddziałów. Obowiązki swe pełnił będę sumiennie i gorliwie, pamiętając, że od mego postępowania zależne być może życie ludzkie. W zupełnej świadomości przyjętych na się trudnych obowiązków i na znak dobrej swej woli powyższe przyrzeczenia przez podanie ręki naczelnikowi potwierdzam. Moi drodzy, czytam ten tekst z bardzo prostego powodu, bo mam takie przekonanie, nawet więcej niż poczucie, mam takie przekonanie, że, że każdy bez wyjątku potrzebuje ratunku, że każdy z nas bez wyjątku potrzebuje spotkać się z ratownikiem.
Nawet sami teraz pomyślcie, jak to wygląda w waszym doświadczeniu, w waszym życiu, ile razy potrzebowaliście, żeby was ktoś uratował. I nie tylko, moi drodzy, myślę o takich sytuacjach związanych z zagrożeniem życia, w tym znaczeniu fizycznym, ale ile razy potrzebowaliście takiego ratunku wewnętrznego, duchowego, z różnych względów, różnych okoliczności, na przykład poczucie osamotnienia, odrzucenia, jakieś takie poczucie braku kompetencji, bycia osobą taką skazaną na pozostawienie, pozostawienie tylko i wyłącznie sobie. I takie sytuacje też życiowe, kiedy spadasz w dół i wydaje ci się, że, że zginiesz, że umrzesz, ale ktoś w ostatniej chwili podaje ci dłoń, żeby cię uratować, żeby ci pomóc. Moi drodzy, potrzebujemy takich ratowników, potrzebujemy wsparcia, no bo sami w życiu sobie często nie poradzimy albo nie radzimy. I ta druga osoba, ten drugi człowiek jest taką nadzieją. I też na pewno, moi drodzy, oprócz tego, że mamy rozmaite takie formy ratowania ludzkie, różnego rodzaju instytucje, organizacje, które nam pomagają, które nas wspierają w różnych sytuacjach życia, to w takim znaczeniu duchowym tym największym, najpiękniejszym ratownikiem, który nas ratuje, no to jest Jezus Chrystus. On umarł na krzyżu dla naszego zbawienia, czyli w zasadzie nas już uratował. Jesteśmy uratowani. Tylko to Jego ratowanie ciągle się aktualizuje, a w zasadzie w okresie Wielkiego Postu szczególnie przypominamy sobie o tym, patrzymy na, na krzyż Zbawiciela z tą nadzieją, że jestem uratowany i ciągle ratowany. I też, moi drodzy, to ratowanie Jezusa jakoś tak mocno dokonuje się w tym fragmencie Ewangelii, w ogóle w całym Słowie Bożym na tę niedzielę, ale szczególnie w Ewangelii. To ratowanie Jezusa jest mocno obecne, bo to jest ratowanie w relacji do bardzo konkretnej osoby, do tej młodej kobiety oskarżonej o cudzołóstwo. I tutaj jest Jezus, przepiękny, wspaniały ratownik, moi drodzy. I chcę, żebyśmy się krótko zatrzymali przy tym tekście, bo ten tekst Ewangelii jest pełen zaułków, takich małych uliczek, które mogą zachwycić, które mogą wzbudzić taki zachwyt nad osobą Jezusa Chrystusa, Jego zdolnością ratowania każdej i każdego z nas. Moi drodzy, najpierw taki bardzo prosty fakt, że ta kobieta została oskarżona o cudzołóstwo i wyznaczono jej karę przez ukamienowanie. I ta informacja bardzo dużo mówi. No bo skoro oskarżono ją i wyznaczono taką karę, czyli ukamienowanie, to świadczy o tym, że to była kobieta niezamężna. Gdyby była mężatką, to by otrzymała inny, inną karę, zupełnie inną karę za grzech cudzołóstwa. Zatem ta kobieta, tak możemy liczyć mniej więcej, miała około piętnaście lat.
W czasach Pana Jezusa no to była taka kobieta gotowa do zamąż pójścia w wieku piętnastu lat. A w naszej kulturze, w naszej mentalności to jeszcze dziecko, dziewczynka, nastoletnia dziewczynka. I teraz, moi drodzy, spróbujcie sobie wyobrazić tę scenę, jak to dziecko przyprowadzają na plac świątynny do Jezusa. Tam jest dużo krzyków, dużo obraźliwych słów. Ta młoda kobieta jest wyzywana od najgorszej. Wykrzykują faryzeusze rozmaite słowa, rozmaite hasła. W tym dziecku jest ogromne poczucie lęku, poczucie odrzucenia. Ona jest skazana na zupełną samotność. I przyprowadzają tę biedną, przestraszoną dziewczynę, prze-, przyprowadzają przed oblicze Jezusa i mówią: wykonaj prawo. A prawo mówi, żeby takie osoby kamienować. Moi drodzy, i to, to, co jest niezwykłe w tym tekście, a co trudno przetłumaczyć w taki sposób literalny, o czym mówią konstrukcje gramatyczne w tym, w tej, w tym, w tej Ewangelii, w tym fragmencie Ewangelii, to kiedy Jezus spotkał się z tą młodą dziewczyną, to czas się zatrzymał. To jest taka sytuacja, jak, jak spotykasz osobę, którą kochasz, albo taką osobę, że wiesz, że przez tą osobę jesteś kochany, jesteś kochana. I za, spot- za spotkaniem z taką osobą bardzo czekasz. I kiedy to spotkanie staje się faktem i masz to poczucie bycia osobą kochaną w relacji do tej osoby, to wtedy czas się zatrzymuje. I wtedy nie patrzysz na zegarek, za niczym nie spieszysz, za niczym nie gonisz. Wystarczy ci relacja z tą osobą, z tym człowiekiem i taka ogromna radość, takie poczucie szczęścia, że w tej osobie i dla tej osoby jestem kimś niesamowicie cennym, niesamowicie wartościowym. I zaraz na samym początku ta kobieta w spotkaniu z Jezusem doświadczyła właśnie takiego piękna, takiego przyjęcia, że miała to poczucie, że czas się zatrzymał, bo On ją kocha. On jej nie pozwoli skrzywdzić, nie pozwoli zranić. I też, moi drodzy, faryzeusze powołują się na prawo, ale zapominają o takiej bardzo podstawowej rzeczy, że prawo w mentalności Izraela, inaczej nazywane Torą, to nie tylko zespół, związek jakichś przepisów, martwych przepisów prawa, które mówią, jak żyć, jak postępować. W samym zamyśle, w mentalności Izraela, Tora to nie na pierwszym miejscu przepisy, ale na pierwszym miejscu to jest relacja Boga do człowieka i człowieka do Boga. I to nie byle jaka relacja, relacja przyjaźni. Bo to prawo przestrzegam ze względu na miłość do Boga. I Bóg daje mi to prawo, daje mi Torę, bo mnie kocha. I właśnie to przyjęcie ze strony Jezusa jest podkreśleniem istoty prawa. Przyjmuję Ciebie taką, jaką jesteś. I przy mnie możesz czuć się bezpieczna. Nie pozwolę Cię skrzywdzić, nie pozwolę Cię zranić.
I też, moi drodzy, to, co jest istotne, to jest, co jest piękne w tym, w tym tekście, że, że Jezus schyla się przed tą kobietą i zaczyna pisać palcem po ziemi. I też ten wątek związany z pisaniem po, po ziemi jest różnie tłumaczony przez znawców Pisma Świętego, ale jest jedna z interpretacji mówi o tym, że Jezus pisząc palcem po ziemi, czyli po kamiennej płycie podłogi placu świątynnego, zawiera z tą kobietą przymierze. Bo na dwóch kamiennych tablicach Bóg przekazał prawo, przekazał dekalog Mojżeszowi, a Mojżesz przekazał narodowi wybranemu. Jezus właśnie na kamiennej tablicy odnawia przymierze miłości z tą kobietą oskarżoną o cudzołóstwo. Na nowo pisze dekalog, odnawia dekalog. Właśnie po to, żeby jej nie, nie skrzywdzić, żeby jej nie zranić. Żeby poczuła, że, że może zacząć życie od nowa od początku, że ten zły czyn, to złe postępowanie ją nie odrzuca, nie niszczy relacji, ale tą relację można odbudować, na nowo ją zapisać. I dopiero wtedy, kiedy Jezus zapisał to prawo, podniósł się i powiedział to jedno zdanie. Jeżeli ktoś jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. Czyli też pokazuje, że szanuje Torę i szanuje też literę prawa. Ale w tym zdaniu, moi drodzy, jest coś bardzo podchwytliwego, o czym zapomnieli faryzeusze, oczekując właśnie kamienowania. Bo prawo mówi wyraźnie, że pierwszy człowiek, który może podnieść kamień i rzucić w tę kobietę, to jest człowiek, który na własne oczy widział, jak ona grzeszy. Czyli że jest świadkiem jej grzechu. A ponadto, skoro jest świadkiem tego grzechu, może podnieść ten kamień tylko wtedy i pod kolejnym drugim warunkiem, że sam jest bez grzechu. Dlatego od najstarszego zaczynają odchodzić, bo nawet jeżeli widzieli ją grzeszącą, to każdy z odchodzących staje w prawdzie o sobie i wie, że sam jest grzesznikiem. I odchodzą od najstarszego, moi drodzy. To znaczy, że im człowiek starszy, tym większy ma kontakt, większą świadomość biedy swojego życia. Im człowiek starszy, tym ma szerszą perspektywę patrzenia na życie drugiej osoby, drugiego człowieka. Patrzy przez swoje wybory, przez swoje błędy, przez swoje słabości i ma większe zrozumienie dla osoby młodej, która dopiero co zaczyna życie. Bo ta piętnastolatka tak naprawdę dopiero zaczyna życie. Ona dopiero staje przed, przed dorosłością. Moi drodzy, to jest przyjęcie Pana Boga. I kiedy już wszyscy odeszli, jak to powiedział, napisał święty Augustyn, została nędza i miłosierdzie.
I ta nędza i miłosierdzie nawiązują jeszcze bliższą relację. Bo Jezus do niej mówi zdanie, które dla mnie jest najpiękniejsze i najważniejsze w tym tekście Ewangelii. Idź i odtąd już nie grzesz. Albo też to zdanie można by było przetłumaczyć: idź i odtąd już nie błądź. I kiedy to słowo błądzenie pojawia się w takiej interpretacji tłumaczenia, to jakoś tak mnie odnosi, moi drodzy, do, do zaginionej owcy i do pasterza, który tą zaginioną owcę szuka, żeby ją uratować i wyciągnąć z sidła, wyciągnąć z jakiejś trudnej sytuacji życia. Jezus prosi tę kobietę, żeby już więcej nie błądziła, żeby była w stadzie. Ale też z takim domysłem, że jak zbłądzisz znowuż, to ja cię znowuż będę szukał. I nigdy nie przestanę cię ratować. Nawet jeżeli odejdziesz po raz setny, nawet ponad tysięczny, to i tak będę ciebie szukał i tak na nowo będę odnawiał z tobą relację miłości, na nowo będę pisał w relacji do ciebie dekalog, bo, bo ciebie kocham. Moi drodzy, ta, ten fragment Ewangelii w zasadzie się nie kończy. W zasadzie nie ma końca, no bo, bo nie wiemy, jak życie tej kobiety się potoczyło. Nie wiemy, co się wydarzyło. Ile razy jeszcze była u Jezusa. Nie wiemy tego. Ale też to jest nieistotne, to jest nieważne, bo istotne jest to, że, że ten fragment Ewangelii tak naprawdę dotyczy mojego życia i to jest opowieść o moim życiu, życiu połamanym, to jest opowieść o mnie, o grzeszniku i o tym, jak bardzo potrzebuję ratunku Jezusa, jak bardzo potrzebuję przychodzić do Niego i prosić Go, żeby mnie ratował. I na pewno, moi drodzy, w tej naszej przestrzeni życia, tym miejscem szczególnego doświadczenia ratunku Jezusa będzie sakrament pokuty i pojednania, kiedy mogę odejść właśnie od kraty konfesjonału z taką też intencją i prośbą ze strony Boga: nie grzesz więcej, nie błądź, idź prostą drogą, ale też z tym poczuciem, świadomością, że zawsze mogę do Niego wrócić. Ale też, moi drodzy, tym miejscem szczególnym, kiedy mogę doświadczać ratowania Jezusa, jest sakrament Eucharystii, bo tutaj w czasie mszy świętej Jezus rodzi się, tutaj Jezus żyje, umiera, tutaj Jezus zmartwychwstaje i wstępuje do nieba. Dlatego też, moi drodzy, zapraszam was, jak dzisiaj będziecie przyjmować Chrystusa w Komunii Świętej albo będziecie wzbudzać w sobie taką tęsknotę przyjęcia Go, zaproszenia do swojego życia w taki sposób duchowy, to, to podejdźcie do Niego w takim poczuciu, że On przed tobą pisze prawo od nowa, że ciebie nie odrzuca, ale właśnie ciebie ratuje.
że nie gardzi tobą, ale właśnie w tym momencie czas się zatrzymuje i jesteś tylko ty i on. I możecie razem budować więź, możecie budować ze sobą przyjaźń w oparciu o prawo, ale prawo, które nie jest suchą literą, ale które jest naznaczone przyjaźnią i dużym przyjęciem ze strony Boga. I też, moi drodzy, zapraszam was na te rekolekcje wielkopostne, które potrwają, jak dobrze wiecie, do środy włącznie, jako taką okazję, taką szansę doświadczania ratunku Pana Boga. Że przez te trzy dni, czy w zasadzie cztery z niedzielą włącznie, to jest taki czas ratowania i doświadczania Boga ratującego, ratownika. I też, moi drodzy, jestem przekonany, że to doświadczenie ratującego Boga w moim osobistym życiu jest niesamowicie istotną rzeczą, istotną sprawą, bo tylko wtedy, jak sam doświadczę bycia uratowanym, to mogę ratować innych. I też jak doświadczysz tego ratunku Boga, to będziesz inaczej patrzył i inaczej będziesz spoglądała na te osoby, z którymi żyjesz na co dzień. Bo to nie będzie wtedy lista wymagań i oczekiwań, ale takie spojrzenie na drugą osobę, drugiego człowieka z miłością, takim może poczuciem jego biedy, jego niezaradności, jego nieumiejętności, że być może ten człowiek, który jest obok ciebie w życiu, właśnie spada i potrzebuje twojej pomocnej dłoni. Ale to jest tylko możliwe tylko wtedy i tylko i wyłącznie wtedy, kiedy sam doświadczysz Boga ratującego. A zatem niech te rekolekcje, moi drodzy, będą dla nas tym doświadczeniem ratunku Pana Boga, między innymi po to, żeby nauczyć się, jak ratować innych, tych, z którymi żyję na co dzień. Amen.